Przez niektóre zachowania faceci często zupełnie nieświadomie zabijają naszą kobiecość, a to sprawia, że my automatycznie przestajemy być delikatne, czułe i subtelne i zaczynamy z nimi walczyć. W jaki sposób faceci przyczyniają się do tego? Przede wszystkim wyśmiewają się z kobiecych zachowań, zainteresowań i z wrażliwości swoich partnerek. Poza tym bardzo często unikają komplementowania swoich kobiet, twierdząc, że nie chcą, aby poczuły się zbyt pewne siebie.
Jesteś piękna.
Często też po prostu wyśmiewają się i krytykują swoje kobiety w otoczeniu bliskich, znajomych, rodziny, przyjaciół itd.
Okropność. Tak.
I to zdecydowanie nikomu nie wychodzi na dobre.
Bardzo to jest złe, niemądre.
Faceci też zabijają naszą kobiecość, zrzucając na nas wszystkie domowe obowiązki, twierdząc, że sami już są tak zmęczeni po pracy, że kompletnie nie mają na nic siły.
Dokładnie tak.
No ale kobiety często znajdują tę siłę, mimo że są też po pracy, tylko że niestety kosztem siebie, bo później na koniec dnia już kompletnie nie mają czasu na to, aby zająć się sobą.
Bardzo często. Mhm.
Przez takie zachowania mężczyzna uczy kobietę bycia twardą, zadaniową, bardziej męską i zamkniętą na uczucia. Na szczęście coraz więcej kobiet buntuje się przed tym, jednak wciąż wiele z nas akceptuje takie standardy.
Zamrożenie serca.
Panowie, jeżeli zachowujecie się w ten sposób, to nie miejcie później pretensji do swoich kobiet, że są mniej czułe, delikatne i subtelne.